Hejka, podczas otwarcia Xiaomi Store w Arkadii w zeszłym tygodniu upolowałam kilka sprzętów Xiaomi, między innymi Xiaomi Smart Band 10 za 9 zł. O nim już trochę mówiłam, ale to, co nas najbardziej interesuje, to Xiaomi Open Wear Stereo Pro, czyli najnowsze ich słuchawki w wersji takiej Gold. Otwórzmy, zobaczmy, jak się prezentują. Powiem Wam, że generalnie ja bardzo lubię słuchawki tego typu otwarte, bo jakoś są najbardziej wygodne, chociaż nie mają jakiegoś względnie wielkiego ANC, to przynajmniej są wygodne, nie spadają z uszu, nie zatykają mi uszu. No to jest oczywiście kwestia wygody, no i tego, co kto lubi. O, tu jest taki fajne skórkowe przycisk. Otwórzmy i prezentują się o tak. I jak Wam się podobają? Ja niedługo wezmę się za testy. No i mam nadzieję, będę mogła powiedzieć Wam o nich trochę więcej. No to co, biorę się do roboty.